Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałbym Państwu powiedzieć kilka słów na temat twórczości Romana Polańskiego, tego fragmentu polskiego w jego bogatym dorobku. Roman Polański, ikona światowego kina, znakomity reżyser, scenarzysta, producent, a także aktor, który pojawia się także w filmach innych uznanych reżyserów, chociażby Czysta formalność Giuseppe Tornatore czy Zemsta Andrzeja Wajdy. To filmowe zwierzę, jak napisał o nim w latach 60., już w latach 60. jeden z francuskich krytyków. Człowiek, który absolutnie czuje kino, który pojął, że kino to sztuka wizualna, sztuka obrazu, w którym właśnie obraz często bardzo prowadzi narrację w sposób szczególny, a ścieżka dźwiękowa jest tylko pewnym dopełnieniem, pewnym uzupełnieniem tego, co widzimy na ekranie. Roman Polański urodził się 18 sierpnia 1933 roku w Paryżu. W wieku 4 lat, wtedy kiedy miał 4 lata, jego rodzina przeprowadziła się do Krakowa. To było w roku 1937. Tam spotkała ich wojna. Okupację spędził w getcie, a później w takiej podkrakowskiej wsi Wysoka koło Wadowic, gdzie ukrywał się pod przybranym nazwiskiem Roman Wilk. Jego kariera artystyczna rozpoczęła się bardzo szybko, już w 1947 roku, kiedy razem ze swoją klasą był na wycieczce w krakowskim radio, obserwował tam próby audycji Barbary Biliżanki, znanej krakowskiej reżyserki radiowej. Ona tworzyła taki zespół, to się nazywało Radiowa Gromadka. Polański był bardzo zniesmaczony tą próbą i dość głośno objawiał swoje niezadowolenie, mówiąc, że to po prostu hała i nikt tego słuchał nie będzie. W tym momencie wtrąciła się Biliżanka i powiedziała, a ty mały coś potrafisz? I wtedy Polański wyrecytował, a zrobił to w sposób fantastyczny ponoć, monolog Starego Górala. Został przyjęty natychmiast do tego zespołu radiowej Wesołej Gromadki i już Bardzo szybko, po kilku tygodniach zadebiutował najpierw w radio, a później 7 listopada 1949 roku na deskach Teatru Groteska Cyrk Tarabumba. Teatr Groteska mieścił się wtedy w Krakowie przy ulicy Świętego Jana, obok kina Sztuka, kina, które później stało się ulubionym miejscem młodego Romana Polańskiego i tam spędzał większość swojego wolnego czasu. Zagrał w kolejnych spektaklach według Anny Świrszczyńskiej w Farfurce Królowej Bony, ale prawdziwą furorę zrobił rolą Wani w takim spektaklu Katajewa Syn Pułku. To był prawdziwy hit w krakowskim teatrze, a został wybrany w obecności radzieckiego pisarza spośród 87 chętnych do zagrania tej roli. To był epizod krakowski. Później przeniósł się do Łodzi, do szkoły filmowej, chociaż bardzo żałował, że tej szkoły nie było w Krakowie. A miała powstać w Krakowie, ale ówczesne władze doszły do wniosku, że szkoła filmowa nie może powstać w mieszczańskim, konserwatywnym Krakowie, a lepszym miejscem zdecydowanie będzie robotnicza Łódź. I tam zaczęła się przygoda filmowa Romana Polańskiego. Jego etiudy z tamtych czasów, które nakręcił w szkole filmowej, pokazują to wszystko, co później odnajdziemy już w jego twórczości pełnometrażowej, tej profesjonalnej. Zarówno jeżeli chodzi o formę, jak i pewne treści, które później będzie kontynuował, pogłębiał i rozszerzał. Pierwsza etiuda z 1955 roku, Rower. Niestety kopia nie zachowała się do dnia dzisiejszego. To była taka króciutka opowiastka, gdzieś przywołana z dzieciństwa, o tym, jak Roman Polański został ogłuszony przez jakiegoś chuligana, który ukradł mu rower. I jakby powtórzył ten przypadek, ten wypadek z młodości przed kamerą. Pierwsza znana nam etiuda Romana Polańskiego to był Uśmiech zębiczny. Krótka, kilkuminutowa etiuda, właściwie operatorska, ale gdzie już odnajdziemy pewną taką poetykę, która później pojawi się w jego filmach. Takie spojrzenie ironiczne, groteskowe na otaczającą rzeczywistość.
Dosyć to czarny humor, a jednocześnie z przymrużeniem oka pewnego rodzaju groteskowe spojrzenie. Kolejne jego etiudy, bardzo głośne i ciekawe morderstwo, znów kilka minut i to, co później będzie się pojawiać w jego, powtarzam to ciągle, w jego twórczości. To scena, sfilmowana scena zabójstwa. Do pokoju wchodzi mężczyzna i nożem godzi śpiącego człowieka. Kolejna etiuda, 57 rok. Rozbijemy zabawę. Roman Polański bardzo niekonwencjonalnie podszedł do realizacji tego filmu. Po prostu namówił kilku łódzkich chuliganów, aby pobili się z jego kolegami i to wszystko sfilmował. Za tę etiudę dostał celującą ocenę i jednocześnie naganę ze strony uczelni, że w ten sposób po prostu realizować filmów nie wolno. I tutaj dochodzimy chyba do najważniejszej etiudy Romana Polańskiego. Słynni dwaj ludzie z szafą. Jakub Goldberg i Henryk Kluba w rolach głównych. To właściwie takie kino drogi, możemy powiedzieć. Dwóch mężczyzn niesie olbrzymią szafę. W tym filmie rzeczywistość realistyczna jakby całkowicie spotyka się z pewnym surrealistycznym spojrzeniem. No bo ci ludzie sobie tak wędrują z tą szafą przez tą rzeczywistość i ważna jest reakcja otoczenia. Z jednej strony jakaś taka niepoważna, ale z drugiej strony złowroga.
To film także o nietolerancji, o pewnej inności, że nagle jeżeli ktoś zbyt wyrasta spoza tłumu, to natychmiast zostanie jakby stłamszony i przywrócony do stanu pierwotnego. A gdzieś w drugim planie drobne epizody. Z jednej strony śmieszne, ironiczne, groteskowe, z drugiej strony straszne. Ktoś tam popełnia morderstwo, pijak ma problemy ze sforsowaniem schodów. Ale ci dwaj główni bohaterowie jednak w roli głównej, maszerujący przez tą rzeczywistość i dostający solidne razy od tej rzeczywistości. Ten film jest także ważny z innego powodu. Wspomniałem już o Henryku Klubie, o Stanisławie Michalskim, ale kolejni bliscy przyjaciele Polańskiego zaangażowani w produkcję tego filmu, przede wszystkim Krzysztof Komeda. Współpracował przy realizacji tego filmu Andrzej Kostenko. Polański otaczał się, tworzył swego rodzaju ekipę, możemy powiedzieć taki prazespół filmowy. On lubił robić filmy ze swoimi przyjaciółmi i Krzysztofa Komedę, i Andrzeja Kostenkę, i Henryka Klubę, później Andrzeja Kondratiuka. Spotkamy także w jego następnych realizacjach. To było kino robione przez przyjaciół. Z tym filmem przemknął przez większość festiwali na świecie, wiele fantastycznych nagród od Brukseli, San Francisco, Oberhausen, Montevideo po Warszawę. Kolejne etiudy, trochę inne, a jednak cały czas jakby w podobnej poetyce. Lampa. Trochę inny film, bo to jakby portret, wizerunek pewnego robotnika, który zajmuje się naprawą lalek, które są gdzieś uszkodzone. W nocy te kontuzjowane, tak możemy powiedzieć, lalki ożywają, ale wybucha pożar. One płoną, czyli pojawia się jakiś element pewnej destrukcji, który później będzie niezwykle istotny w twórczości Polańskiego.
I film moim zdaniem niedoceniony, a chyba niezwykle ważny, Gdy spadają anioły z 58 roku. To jest opowieść o babci klozetowej, która przywołuje wspomnienia z młodości, z cudownej młodości, kiedy wszystko było piękne, kiedy ona była młoda, kiedy pojawiali się ułani i to wszystko było takie cudowne, romantyczne. I zderzenie tej cudownej przeszłości z teraźniejszością. Tutaj w tym filmie główną rolę zagrała Barbara Kwiatkowska, bardzo, bardzo związana z Romanem Polańskim, ale i sam Roman Polański pojawił się w tym filmie w roli staruszki, która wręcza pakunek synowi, który gdzieś tam wyrusza w wielki świat. To oczywiście Andrzej Kondratiuk, oczywiście Ryszard Filipski, Andrzej Kostenko, ludzie bliscy Polańskiemu. To jest ta twórczość łódzka ze szkoły filmowej, która wydaje mi się ukształtowała Polańskiego jako filmowca, zarówno pod względem formy, jak i treści, które w przyszłości chciał przekazywać. Potem, zanim zadebiutował jeszcze w filmie pełnometrażowym, zrealizował dwa niezwykle istotne, krótkie fabuły. Saki oraz zrealizowany we Francji Gruby i Chudy. Saki, dwaj mężczyźni, to właśnie tytułowe Saki. To jest film o relacjach między nimi, o tym, że zawsze ktoś musi dominować, a jeżeli ktoś dominuje, to ktoś inny może być poniżany.
Podobnie gruby i chudy, podobne przeciwstawienie. Kiedy oglądamy ostatni film Romana Polańskiego, Wenus w futrze, to przecież to tak naprawdę to są Saki, Saki 2. To jest film dokładnie o tym, tylko że tutaj w przestrzeni teatru spotyka się mężczyzna i kobieta.
Wanda comment, déjà?
Jourdain, Wanda. On me demande toujours, c'est un nom de scène.
Écoutez, non, je ne vois pas votre nom. Hein.
Ah bon?
Non.
Bah, mon agent m'a pourtant juré que c'était OK.
<clears throat> Ah ben, non, s'il vous plaît.
Je suis pas sur la liste, vraiment? À 2h15?
S'il vous plaît, là.
Eh merde. Merci encore, Seigneur. Mais bon, tant qu'à faire, puisque je suis là.
Attendez, attends, minute là, qu'est-ce que vous faites?
Oh, j'ai même un costume.
Non.
Mais attendez, il y en a pour une seconde, j'ai une robe démente, genre d'époque.
Non, non, vraiment, vraiment, c'est pas la peine.
Pardon? Vous voulez pas m'auditionner?
Non, je ne vais pas vous auditionner, non.
Bah, tant qu'à faire, parce que je suis là, on pourrait genre essayer.
Mais écoutez, tout le monde est parti, il n'y a personne pour vous donner la réplique.
Bah, vous avez qu'à me la donner vous-même, hein. Ce sera un honneur pour moi que l'auteur me donne la réplique. Hein.
L'adaptateur.
Oh, bah, ce serait vraiment trop cool, hein. Direct de la bouche de l'adaptateur, j'adore.
Bon, stop! Stop! À vrai dire, mademoiselle...
Wanda?
Voilà, on cherche quelqu'un d'un peu différent.
Ah ouais?
Oui.
Vous cherchez quoi?
Quelqu'un d'un petit peu plus, comment dire...
Ouais, ça va.
C'est...
Ne fatiguez pas. Quelqu'un qui soit pas moi, quoi. Trop petite ou trop grande, trop vieille ou trop jeune. Mon CV est trop court. Bon, ça va, j'ai compris.
Non.
Moi, j'ai trop les boules.
C'est pas grave, c'est pas grave.
Pas juste.
Oui.
J'ai vraiment les boules. <laughs> Oh. <laughs> Ma journée a été une vraie galère.
Oui, mais nous allons programmer d'autres auditions sous peu, hein.
Ouais, mais je suis là, ça m'évitera de revenir demain ou je sais pas quand, et puis au moins je serais pas venue pour rien, vous voyez.
Non, écoutez, Wanda, ma journée aussi a été stressante.
Ok.
J'ai auditionné une bande de losers, il y avait même une fille avec un appareil dentaire. Alors faites-moi confiance, ça vous rendrait pas service. J'ai besoin de me détendre un peu et en plus, on m'attend à dîner.
Ok, d'accord. Ouais, je comprends, vous avez un dîner, ouais.
Ça se passera mieux si je suis reposé. Hein. Mais merci en tout cas de vous être déplacé et bravo pour la tenue. Hein, c'est splendide. On se revoit très vite, promis.
Ouais, non, ça m'étonnerait. Mais bon, c'est sympa de le dire. Vous avez vraiment l'air d'un mec bien. C'est juste ce métier, vous voyez ce que je veux dire? Ce putain de métier de merde, sans compter les 30 euros que m'a coûté la putain de robe.
Ouais. Non,
Vous trouvez pas qu'elle fait vraiment genre 1800, je sais pas quoi?
tout à fait, elle fait très genre 1800, je sais pas quoi.
Hein? Ça colle vraiment, hein? Genre Wanda Adolphe.
Oui, oui.
Je me suis dit qu'elle aurait porté une de ses robes à rallonge vu que tout le monde détestait son cul à l'époque.
Non, ça c'est une idée fausse. Les femmes à l'époque, au contraire.
Laissez-moi juste vous montrer comment elle me va, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Non, non.
Soyez sympa. Allez.
Oui, oui, non, je sais pas, ça a coupé, ça devait être l'orage.
Merci.
Non, non!
I ta wzajemna walka pomiędzy nimi o hegemonię, o dominację, o tą władzę nad drugą jednostką. Także już te wczesne filmy zwiastowały późniejszego Romana Polańskiego. I wreszcie dochodzimy do pełnometrażowego debiutu Nóż w wodzie. Nóż w wodzie to chyba jeden z najlepszych debiutów w historii polskiego kina. Film bardzo skromny, a jednocześnie niezwykle bogaty, jeżeli chodzi o pogłębienie psychologiczne. Akcja rozgrywa się pomiędzy trzema osobami. On, w którego wciela się Leon Niemczyk, jest sprawozdawcą sportowym, który ma właściwie wszystko. Wspaniały zawód, cudowną, piękną kobietę, jacht, drogi samochód. Właśnie wybiera się na wakacje. Po drodze zatrzymuje go młody chłopak, zabiera go ze sobą. Malanowicz wystąpił w tej roli. Fantastyczna, chyba najlepsza rola tego przecież bardzo dobrego aktora i Umecka, ta piękna kobieta, która nawiasem mówiąc nie była aktorką, a była absolwentką Akademii Muzycznej. A jak czytałem w autobiografii Romana Polańskiego, poznał ją na basenie Legii i dość przypadkowo zaangażował do tego filmu. I rozgrywka pomiędzy nimi. Z jednej strony ten człowiek, który ma wszystko, czyli ważniejsze jest mieć niż być, który przez to jest pewnego rodzaju kabotynem, bufonem, bo on jest panem tego świata. I ten młody chłopak, który właściwie nie ma nic poza nożem sprężynowym, tym nożem, o którym słyszeliśmy już w tytule. I kobieta dość cyniczna, która przygląda się tej rozgrywce pomiędzy tym mężczyzną i tym chłopakiem. Chłopak jest wolny, nie ma nic, ale w pewnym sensie zazdrości tego, co ma ten starszy. Ten starszy ma właściwie wszystko, ale w pewnym sensie zazdrości tej swobody, tego luzactwa temu młodemu chłopakowi. Film został przyjęty entuzjastycznie przez światową krytykę, przez publiczność. Otrzymał niezliczoną ilość nagród i co najważniejsze, otrzymał nominację do Oscara. Wprawdzie przegrał oscarową rozgrywkę, no ale z kim przegrał? Przegrał z Federico Fellinim, więc rzeczywiście rywalizacja była nieprawdopodobna. Z jednej strony zachwyt na Zachodzie, z drugiej strony potępienie w Polsce. Film spotkał się z dużą krytyką władz.
A także recenzenci nie najlepiej o nim pisali, powodowani jakby ogólną oceną przez władze tego filmu. To, co zarzucano Polańskiemu, to właśnie to, że propaguje konsumpcyjny styl życia, że stara się przenieść na nasze tutaj socjalistyczne podwórko wzorce życia zachodniego. Wiadomo było, że następny film Romana Polańskiego już w Polsce nie powstanie. Kolejny kręci we Francji, to film o naszyjniku, właściwie nadal krótki film, który wszedł w skład większej całości. Później dwie znakomite realizacje w Anglii, Wstręt i Matnia. Później Bal Wampirów zrealizowany w koprodukcji angielsko-amerykańskiej, by wreszcie zadebiutować znakomicie w Stanach Zjednoczonych słynnym filmem Dziecko Rosemary, który, jak się okazuje, będzie miał swoją kontynuację. No, wczoraj przeczytałem taką informację, że Agnieszka Holland zamierza zrealizować serial na podstawie właśnie Dziecka Rosemary. W każdym razie taką propozycję otrzymała i tą propozycję przyjęła. Świetna prasa, świetne oceny, Oscar za rolę drugoplanową w tym filmie, kolejne sukcesy Chinatown, 11 nominacji do Oscara i nagroda dla Towna za scenariusz. No i wreszcie dochodzimy w takim szybkim pędzie do kolejnego epizodu polskiego. To oczywiście Pianista, chyba jeden z najbardziej uhonorowanych filmów Romana Polańskiego. Film niezwykle ważny dla niego, ponieważ on zawarł w nim pewne impresje swoje osobiste. To, o czym mówiłem na początku, okupacja, getto, ukrywanie się pod nie swoim nazwiskiem. Film, za którego otrzymał Oscara. Harrison Ford czytał tą formułę oscarową. Owacja na stojąco pod przywództwem Jacka Nicholsona, jego <laughs> najbliższego przyjaciela. Niestety Roman Polański nie mógł osobiście odebrać tej nagrody. To był film zrealizowany w koprodukcji polsko-francusko-niemieckiej i po latach Roman Polański jakby wraca do źródeł, bo jego dwa następne filmy, dwa ostatnie filmy, mam na myśli Rzeź i Wenus w futrze, zostały zrealizowane we współpracy z polską kinematografią. Jeszcze jedna rzecz jest, wydaje mi się, jest warta podkreślenia. Roman Polański wtedy, kiedy realizował swoje filmy, bardzo często Jakby współpracował także z innymi naszymi twórcami. Jego wszędzie było pełno. Pisał scenariusze, pomagał przy pisaniu scenariuszy, występował w mniejszych czy większych rolach, poczynając od Pokolenia Andrzeja Wajdy, ale przecież cudowny debiut Janusza Morgensterna, Do widzenia, do jutra.
Rozumiem.
Parlez-vous français?
Oui.
C'est formidable, moi je le parle aussi. Aimez-vous danser?
Oui.
Et qu'est-ce que vous aimez comme danse?
Cha-cha-cha.
Cha-cha-cha, moi j'adore cha-cha-cha. On essaye? Venez. La la la, tari da ra ra, ta la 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 la, ta cha cha, tari ra ra ra, ta la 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 pa pa, pa ri ra ra,
Jedziemy jutro z panią na wycieczkę samochodem. Może masz ochotę zabrać się z nami?
Nie, nie, dziękuję, ja jestem zajęty.
ta ri ra ra la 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 la, hu, cha cha cha, 2, 3, 4, cha cha cha, tari ra ra ra, ta ra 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 ra, cha cha cha, ta ra la la la, pa ri ru ra ra, cha cha cha, la la.
Koniec nocy to był taki czarny film zrealizowany przez studentów Łódzkiej Szkoły Filmowej. Jego po prostu wszędzie było pełno. A poza tym wydaje mi się, że to były czasy, kiedy wszyscy filmowcy jakby byli razem. Wzajemnie sobie pomagali, wzajemnie pokazywali swoje dokonania, wzajemnie twórczo się napędzali. Później losy naszej kinematografii potoczyły się bardzo różnymi drogami, ale to, czego mi brakuje w polskim kinie najbardziej, chociaż ostatnio to zaczyna się zmieniać, to właśnie pewnej jedności, czasu, kiedy istniały zespoły filmowe, kiedy twórcy nie chowali gdzieś swoich dzieł w szafach i pokazywali dopiero na uroczystych premierach, ale wzajemnie jakby informowali się o swojej twórczości, współpracowali, a to tylko mogło pomóc, to mogło tylko tym dziełom jakby obrócić się na lepsze. I wydaje mi się, że Roman Polański z tamtych czasów, kiedy mówimy Roman Polański, to natychmiast kojarzymy takie nazwiska jak Krzysztof Komeda, jak Andrzej Kondratiuk, jak wiele, wiele innych postaci, którzy tworzyli to kino, które później w historii nazwano polską nową falą, które przebiegło gdzieś obok, a właściwie ponad, jakby pojawiło się po szkole filmowej i było czymś innym. Ci ludzie chcieli opowiadać o innych sprawach, innym językiem, zapomnieć o tej traumatycznej rzeczywistości, która przecież była na wyciągnięcie ręki. Żyć nowym życiem. Byli bardziej zapatrzeni w przyszłość, powoli zapominali o przeszłości.